Dzień dobry, witajcie z samego rana. Dzielę się z wami słowem z drugiej Księgi Królewskiej z 20 rozdziału. Tak mówi Pan, Bóg Dawida, twojego praojca. Słyszałem twoją modlitwę, widziałem twoje łzy, otóż uleczę cię. Dzisiejszy poranek jest o płaczu, jest o łzach. W Biblii różne rodzaje płaczu rozpoznajemy. Jest płacz pokutny, płacz skruchy, są łzy żalu, łzy radości, uwielbienia. Czytamy też, że Piotr gorzko zapłakał, kiedy uświadomił sobie to, co zrobił. No i w końcu czytamy też dzisiaj o łzach Hiskiasza. Hiskiasz w trzecim wersecie o tym czytamy, że w swojej modlitwie do Boga, w której prosił o to, żeby Bóg go uleczył, na koniec wybuchł wielkim płaczem i ten werset jest odpowiedzią na to, co się wydarzyło. Przez Izajasza Bóg posłał do Hiskiasza właśnie te słowa o tym, że go usłyszał, o tym, że widział jego łzy i o tym, co postanowił, że go uleczy. Gdybym miał zwrócić uwagę na przydatność łez w życiu moim, twoim, gdybym miał tak zachęcić do tego, żeby nie dusić sobie łez i płaczu, a właśnie chcę to zrobić, to stwierdziłem, spotkałem się z takim ciekawym stwierdzeniem, że morze łez, czy też strumienie łez uwalniają duże pokłady nadziei w sercu człowieka. Strumienie łez uwalniają nadzieję w ludzkim sercu. Nie wiem, czy się zgodzisz z tym stwierdzeniem, czy też się nie zgodzisz, ale coś w tym jest. Jeśli potrafimy i jeszcze posiadamy w sobie tę umiejętność, nie została ona przez nas wyparta od najmłodszych lat. Być może słyszałeś, nie można płakać, uważaj, nie bądź słabeuszem. Nie. Wierzę w to, że Bóg dał nam łzy i po to, żeby je uwalniać, bo one coś powodują, coś przynoszą. Nie życzę wam absolutnie dzisiaj płaczu, <laughs> nie chcę tego czynić, nie to jest moim celem, ale chcę wam życzyć, żebyście mieli duże pokłady nadziei uwolnione w swoim życiu. Żebyście odczuwali, że płynie w waszym życiu duży strumień nadziei. Niech Bóg zadziała przez to słowo. Niech Bóg was prowadzi w tym dzisiejszym dniu. Amen. Do widzenia, do zobaczenia.